Następna Lidia Sitek, Michał Śmigielski, potem Tomasz Budzyński, Marcin Tombolowski i Marta Kret, Ewa Jóźwik. No nie, Indianie, Krzyżacy, muszkieterowie, nasze wojska i sprzymierzone wojska indiańskie przed nami. Nareszcie. Jedna w szkło, druga w szkło. Razem dwa szkła. Jakie szkła? To są stare Indianki czy młode Indianki? Nie, młode Indianki. Przed Państwem młode Indianki Barbara Filip, Justyna Małysko. LKJ Kadyny. Proszę, przeszkoda numer 2. W indiańskim stylu. Rów z wodą, też dużo w górach skalistych wody jest. I teraz przeszkoda numer 6. Indianie zostali niedawno udomowieni, chciałem powiedzieć, czy do rezerwatu wzięci. O, 3 do przodu, 2 do tyłu, 3 do przodu, 2 do tyłu. I rzut.
Dobry początek. 6 groszy. Ty kto tu butem postawił, ty?
I wyłamanie. Indianie też na bankiety nie chodzą, jak baby Jagi. Drugie wyłamanie, to już trzecie. Nie, ale Indianie nie tak, szczepy plemienne różne biją się między sobą batami i tu widzimy wojnę dwóch plemion. Może to im pomoże. To były sygnały. Szósta, tak, i jeszcze siódma i ósma i do rezerwatu, i do rezerwatu.
Proszę zabrać z parkuru strzępy skóry niedźwiedziej do rezerwatu i prosimy Indian zamknąć od razu w rezerwacie. A na parkur prosimy.